Rozdział 18. Próba przejęcia klasztoru przez Krzyżaków. Bulla norbertańska antypapieża Jana XXIII z lutego 1415 roku została unieważniona w 1418 roku przez papieża Marcina V. Mimo to, powołując się na nią, dokonano w 1423 roku nominacji Jana Knauera na prepozyta żukowskiego. Odmówiono protestującemu biskupowi włocławskiemu prawa zatwierdzania tej funkcji. Siostry początkowo wspierały Knauera, jednak po wojnie husyckiej w 1433 roku wyszły na jaw pierwsze oszustwa i zawłaszczenia mienia przez prepozyta. Gdy w 1434 roku przeoryszą została obrana Agnieszka, siostry wygnały Knauera. Ten jednak ze zgrają zbirów napadł klasztor, zabrał zboże i ryby oraz wymusił od sióstr pieniądze. Norbertanki poprosiły o pomoc Krzyżaków i swego opata z Wrocławia. Opat Mikołaj wysłał wizytatorów, a Krzyżacy podjęli starania zmierzające do stopniowego przejęcia klasztoru żukowskiego, podobnie jak to uczynili z Pomorzem w 1308 roku. Wizytatorzy powołali nowego prepozyta Jana Lenhardi, którego nawet poparł zebrany w Bazylei Sobór Powszechny. Jednak Jan Knauer, który wrócił w międzyczasie do Żukowa, zbrojnie przeciwstawił się próbie usunięcia go ze stanowiska. Siostry w zaistniałej sytuacji postanowiły zrzucić zupełnie opiekę Norbertanów. W liście do wielkiego mistrza krzyżackiego skarżyły się na to, że prepozyci wywozili z kraju zasoby klasztoru i przywłaszczali sobie posagi sióstr wstępujących do zakonu. Krzyżacy w formie opieki przejęli część dóbr norbertańskich, jednak w 1436 roku Sobór Bazylejski nakazał ich zwrot oraz nadał odpusty wszystkim nawiedzającym kościół klasztorny w Żukowie i pomagającym w odbudowie pohusyckich zniszczeń. Sobór wówczas uznał przeoryszę za jedyną zwierzchniczkę klasztoru. Wobec groźby secesji norbertanek żukowskich opat od świętego Wincentego z Wrocławia pogodził się z Janem Knauerem. Obie strony wycofały skargi skierowane do sądu bazylejskiego.
Jan Knauer wrócił na stanowisko prepozyta żukowskiego. Za jego sprawą, a także przy pomocy Krzyżaków od władzy odsunięto przeoryszę Annę Pomorzankę, a na jej miejsce wybrano Niemkę, Gertrudę von Heyden. Miejscowa szlachta ostro protestowała na ten przewrót w Żukowie, jednak bezskutecznie. W czerwcu 1445 roku nowa przeorysza zawarła w Gdańsku porozumienie z Krzyżakami. W myśl tego układu zakonnice podporządkowały klasztor żukowski władzy krzyżackiej. Uzasadniono to tym, że po wojnach husyckich w klasztorze zapanowała taka nędza, iż nie mogły przestrzegać reguły i statutów. Poza tym potrzebowały krzyżackiej obrony przed szlachtą i innymi czyniącymi szkody klasztorowi. Klasztor miał oderwać się zupełnie od zakonu norbertańskiego. Mimo pewnych prób sióstr kaszubskich i opactwa świętego Wincentego we Wrocławiu, klasztor żukowski miał zostać przejęty przez Krzyżaków. Bulla papieża Mikołaja V z dnia 20 lutego 1449 roku przyznała zakonowi krzyżackiemu zwierzchnictwo nad Żukowem. Umotywowano to nędzą w klasztorze, dużą odległością od Wrocławia i niepewnością dróg. Papież przekazał wielkiemu mistrzowi pełną władzę nad klasztorem i ustanowił go wizytatorem zakonnic, które zobowiązano do posłuszeństwa wobec niego. Głównym celem Krzyżaków było zagarnięcie posiadłości norbertanek żukowskich, a poprzez przejęcie przez zakon patronatu kościelnego dalsze umocnienie Krzyżaków na Pomorzu Gdańskim. Plany krzyżackie zostały na szczęście przekreślone przez polskiego króla Kazimierza Jagiellończyka, który dnia 6 marca 1454 roku wydał w Krakowie akt inkorporacji Prus i Pomorza Gdańskiego, włączając tę ziemię do korony polskiej.